Szanowni Państwo, dzień dobry. Przyjechałem do babci na wieś, na Białoruś. I teraz pokażę, jak wygląda wieś mojej babci latem. Tutaj naprawdę super. Dzisiaj było 30 stopni. No tak, za bardzo gorąco. Wiem, że na Polsce też teraz było 30 stopni, też było gorąco. I pokażę, jak wygląda wieś mojej babci latem. I na moim kanale już był filmik o tym, o tej wsi, gdzie mieszka moja babcia. Też możesz go zobaczyć na moim kanale. No i zacznijmy. Już był jeden filmik o tej wsi i pokazywałem już, jak mieszka moja babcia, ale latem to inny świat, naprawdę. Teraz co tutaj? Tutaj las, pole i więcej nic nie ma. Idziemy, pokażę, co tutaj rośnie u mojej babci. Tutaj taki dom. Kiedyś tutaj byli ziemniaki. Teraz już ziemniaków mniej niż było, bo moja babcia ma 60, nie, 70 lat. Moja babcia już, no ciężko, bo jest sama, dziadka już nie mamy, tylko babcia. No i pokażę, jak to wszystko wygląda. A tutaj truskawka, truskawka, truskaweczki. I już moja mama zbiera truskawki. Białoruskie truskawki mojej babci. I tak dużo naprawdę truskawki będzie w tym roku. I teraz spróbujemy. Co tutaj?
Калі ласка.
Kalilaska.
Аккуратно.
Truskawka.
Не трускавка, не потопчи нам.
Как будет клубника по-польски? По-белорусски?
Клубника. Наверное, клубника. Даже не вспомню.
Вот так.
Жалко.
Вот так было.
Вспомню, скажу.
Żyjemy na Białorusi i nie pamiętamy, jak będzie truskawki po białorusku. Okej. Ale naprawdę truskawki super.
Але твоя прабабушка Адольфина называла трускавку.
Aha. Truskawki, no moja babcia, prababcia nazywała truskawki po białorusku też truskawki, bo ona była Polką. Dlatego i nazywała truskawki. Co? Tutaj też jagody. I tutaj jabłki, gruszki. Tutaj ziemniaki, ale to ziemniaki już nie mojej babci. Sąsiedzi. Tutaj ziemniaki moich sąsiadów.
A teraz pokażę ziemniaki mojej babci. Też taki, tak dużo ziemniaków naprawdę, ale jak dla mnie, nie wiem dlaczego ziemniaki, bo można pójść do sklepu i kupić w sklepie. Dlaczego to wszystko robię samemu? Dlaczego to wszystko robić? Nie wiem. No ale babcia jeśli chce, to może to robić. Tutaj też coś rośnie. Marchewka, cebula po białorusku będzie. I tutaj jeszcze kurczaki. Kurczaki. Ale już późno i ich tutaj nie ma. Okej. Ale to tutaj jeszcze babcia moja ma takich małych, małych kurczaków. No, idziemy dalej. Idziemy dalej i pokażę saunę mojej babci. Po rosyjsku to będzie bania. Nie wiem, jak to będzie po polsku, ale po rosyjsku to bania. Sauna, może być, można powiedzieć to sauna. Babcia zrobiła remont w saunie. I teraz tutaj można tak naprawdę dobrze saunować się. Bo już stało tutaj cieplej. Nowa piec i mogę tak powiedzieć, że kiedyś, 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 kiedyś to był dom. Po prostu ten dom po prostu przywieźli do mojej babci i z tego domu zrobili saunę. No taki stary wyrób, tak. Kiedyś był las i teraz to bania. Nie tak jak teraz ludzie robią bani, nie wiem z czego, a teraz, a wcześniej można było zobaczyć w taki sposób. I to naprawdę opalony las, żeby lepiej to wszystko tutaj żyło, jak to powiedzieć, bo ktoś to może wszystko zjeść. No na przykład jak tutaj. Widać, że jakieś chody, chody, chody. Jakiś żuk tutaj był. A z tej strony opalone i tutaj nie ma. Okej, idziemy dalej. Co tutaj? Tutaj też babcia pali piec i tutaj taki kład, gdzie schowa lasek do piecy. Tutaj garaż. Garaż mojego dziadka. Dziadek już nie żyje, ale kiedyś u dziadka był samochód i tutaj stojał samochód, no a teraz tylko rower. Rower i tyle. Idziemy dalej.
Tutaj chlew. Po białorusku nazywa się chlew. Kiedyś, może być pokażę, co teraz, bo naprawdę sam nie wiem, co teraz w tej stronie znajduje się. O, kurczaki. Teraz tutaj kurczaki żyją. A kiedyś moja babcia miała tutaj krówkę. Była tutaj krówka. Oczywiście kurczaki. I tutaj z lewej strony byli świnia po rosyjsku. Świnia, świnia, a po polsku <laughs> naprawdę nie pamiętam, jak będzie po polsku. Wieprzowina napisane na opakowaniu sklepu. A jak będzie świnia po polsku? <laughs> Dziwna historia, no nie wiem. Idziemy dalej. Co tutaj? Tutaj też ciekawe miejsce. Tutaj taki już mały garaż. A kiedyś tutaj był koń. Tutaj stojał koń. I tutaj było siano dla krówki, dla konia. No a teraz tutaj drawa, rowery i już konia też nie mamy, bo babcia żyje tutaj sama i dlatego jej koń niepotrzebny. Tak to wygląda. Ale to było dawno, dawno, bardzo dawno. Już byłem dzieciakiem, kiedy babcia sprzedała konia i krowę. Ale było fajnie napić się ciepłego mleka u babci. Co jeszcze mogę wam pokazać? O, no na przykład pokażę, jak moja babcia dostaje wody, bo nie ma wody w domu. I tutaj taki kolodziec. No i babcia sama odkryła ten kolodziec i dobywa wodę. Taka kopalnia wody. Można powiedzieć, czy nie można powiedzieć, ale tak to jest. Tutaj wiśnia też obok domu. No i tyle. No i tutaj trochę pokażę, co często robią na Białorusi. Taki bimber. Już znaję, jak nazywa się ten aparat po polsku. No i moja babcia też trochę robi, ale robi to tylko dla siebie, nie sprzedaje tego, bo sprzedaż alkoholu to nie jest bardzo normalne. No i robię samogon trochę dla siebie, dla przyjaciół, no nie sprzedaję. No i to tyle. Tak prosto żyje moja babcia, bo już żyje sama, dziadek zmarł 5 lat temu i no ciężko mieć tak dużo roślin, dużo Chodziajstwo po białorusku, bo ona jest teraz tylko sama. I naprawdę ona ma możliwość mieszkać w Mińsku, ale nie chce. I myślę, że to normalne, bo to całe jej życie tutaj na Białorusi, na wsi, a w Mińsku ona nie zna, co robić. Naprawdę <laughs> nie zna, co robić w Mińsku, bo no co tam, pójść do sklepu i tyle. A tutaj można pójść na ogródek, można pójść do sąsiada, porozmawiać o czymś, a w Mińsku nie ma czego robić dla emerytów. Dlatego i nie chcę mieszkać w Mińsku, a chcę mieszkać tylko na swojej wsi. Dziękuję bardzo za oglądanie. Bardzo zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Nie martw się. Zasubskrybuj mój kanał. Łukaszenka ciebie nic nie zrobi. Po prostu zasubskrybuj kanał i będzie super. Łapki w górę. Do zobaczenia i pa pa.